Witam Państwa w środę dwudziestego czwartego lutego. Karolina Czereda, zapraszam na wiadomości regionalne. Dziś w serwisie sarny na żarskim cmentarzu. Porady dietetyka zupełnie za darmo. Rozdali pieniądze na kulturę i sport. Koncert w szkole muzycznej i konkurs na Ex Libris. Rośliny na nagrobkach wabią dzikie zwierzęta. Sarny wchodzą na teren żarskiego cmentarza, brudzą i zjadają kwiaty, a mieszkańcy odwiedzający groby swoich bliskich mają już tego dość.
Sarna idzie, no idzie, wchodzi tam bramą od ulicy Szpitalnej, gdzie jest kołek. Kołek nie jest żadną bramą, jeżeli chodzi o y, cmentarz.
Po żarskim cmentarzu grasuje dzika zwierzyna. Sarny obgryzają wieńce i wyjadają z grobów żywe kwiaty. Mieszkańcy mają dość. Problem ten zgłosili do jednego z żarskich radnych, Czesława Gadomskiego.
Mieszkańcy Żar do mnie zgłosili się ze, ze względu na to, że pochowali swoich znajomych na cmentarzu i po przybyciu na drugi, trzeci dzień na groby świeżych złożonych kwiatów yy, dokonali odkrycia, że po prostu kwiatów nie ma, zostały wszystkie zjedzone, a przy tym zostały wybrudzone odchodami groby właśnie ich bliskich. I to była nie pierwsza sytuacja i dlatego musiałem, byłem zobligowany do tego, żeby mieszkańcom tutaj coś pomóc w tej sprawie.
Pani Jadwiga Rydel również przekonała się o tym, ile szkód wyrządzić mogą sarny.
Ulicy Szpitalnej w ogóle nie ma takowej y, bramy, więc uważam, że winę ponosi opiekun tego cmentarza.
Jakie rozwiązanie planują urzędnicy?
Już na dzisiaj urząd podjął takie działania, że, że te furtki na cmentarzu będą, no, będą założone. No, na dzisiaj jest to, na razie musimy wybrać ofer-, znaczy ofertę, tak, i, i, i firmę, która, która po prostu te furtki tam założy.
To powinno rozwiązać problem.
I to powinno rozwiązać problem. No, podejmujemy działania, tak, których po prostu wymaga sytuacja i, i, i cały czas mamy jakby kontrolę nad tym, tak.
Urzędnicy zapewniają, że uszczelnienie ogrodzenia jest sprawą pilną. Póki co przed bramkami wywieszono prośbę o ich zamykanie. Ale jak tu zamknąć bramkę, kiedy w ogóle jej nie ma?
Na mieszkańców Żar w sto piątym Szpitalu Wojskowym w Żarach czekają dietetycy. Konsultacje i porady z żywieniowcami odbywają się tam za darmo. Chcesz wiedzieć, co jeść, by być zdrowym? Masz problem z cukrzycą, otyłością lub miażdżycą? Skorzystaj z bezpłatnych porad dietetyka, które prowadzi sto piąty Szpital Wojskowy w Żarach.
Z tych porad mogą skorzystać wszyscy chętni pacjenci, którzy chcą e, zmienić swój sposób odżywiania. Mają różne jednostki chorobowe, e, na, najczęściej cukrzyca, e, otyłość, miażdżyca, choroby sercowo-naczyniowe. E, z takimi problemami najczęściej trafiają do nas pacjenci. E, I z tego zakresu prowadzimy edukację żywieniową pacjentów.
Z porad dietetyka skorzystać mogą również kobiety w ciąży.
Obserwujemy bardzo duży odsetek kobiet w ciąży, które zgłaszają się do nas z tak zwaną nietolerancją cukru. I tymi pacjentkami również się zajmujemy, edukujemy ich, spotykamy się w takich cyklach nawet tygodniowych po to, żeby ustabilizować właśnie poziom cukru we krwi.
Aby skorzystać z darmowych porad, wystarczy przyjść do Centrum Diabetologicznego, które mieści się w budynku Polikliniki sto piątego Szpitala. Dietetycy są do dyspozycji od poniedziałku do piątku od godziny jedenastej do czternastej. sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tyle żarski powiat miał do rozdania dla organizacji promujących sport, kulturę i turystykę. Kto dostał najwięcej? Starostwo podzieliło pieniądze na kulturę, edukację, sport i turystykę. Do rozdania było łącznie sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. W konkursie startowały organizacje i stowarzyszenia. W tym roku wniosków było więcej niż w ubiegłym.
Trzeba było tak dzielić, żeby te zadania równo i te zadania, które są tak najbardziej jakby rozpoznawalne, mają markę w naszym powiecie, żeby one uzyskały dofinansowanie.
Najwięcej, bo aż sto tysięcy złotych otrzymało Łużyckie Stowarzyszenie Artystyczno-Kulturalne Żaranin, ale wnioskowało o sto pięćdziesiąt tysięcy. Kto jeszcze skorzystał?
Górale czadeccy również dostali na, na swoje takie działania, przede wszystkim dostali na, na wyjazdy z młodzieżą. Tak naprawdę w tych wszystkich projektach staramy się dofinansować te projekty, które będą promowały powiat, ale przede wszystkim zajmowały się młodzieżą, organizowały dla młodych ludzi różnego typu zajęcia. Dla młodych ludzi i też dla osób, które mogą ten powiat żarski pokazywać gdzieś poza granicami naszego powiatu, a nawet i poza granicami kraju.
Powiat przyznał dotacje na szesnaście projektów kulturalnych i dwanaście dotyczących działań sportowych i turystycznych. W sporcie w tym roku więcej pieniędzy dostanie Agros.
W zeszłym roku dostali dziesięć tysięcy, w tym roku troszkę więcej, ponieważ doceniamy przede wszystkim tę działalność taką związaną z młodzieżą i tutaj Mam, wiemy, że ogromne osiągnięcia mają lekkoatleci i bardzo chcemy, żeby lekkoatleci również byli rozpoznawalni, bo tak naprawdę Agros kojarzy się z zapasami. Tak właściwie musimy pamiętać, że Agros to lekkoatletyka również.
Organizacje i stowarzyszenia, które nie dostały dotacji, mogą liczyć na pomoc powiatu w ciągu roku. Starostwo ufunduje im nagrody i puchary. Już jutro, w czwartek, dwudziestego piątego lutego, w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej w Żarach wystąpi Polsko-Niemiecka Orkiestra Kameralna i zespoły kameralne.
Mamy przygotowany piękny program z muzyką lekką i przyjemną, taneczną i swingową, trochę muzyki klasycznej. I ten koncert odbędzie się już w dniu jutrzejszym, czyli w czwartek, dwudziestego piątego lutego o godzinie osiemnastej w naszej sali koncertowej. Wstęp jest jak zawsze wolny. Liczę na Państwa liczne przybycie. Pozdrawiam serdecznie.
Koncert jest podsumowaniem dwudziestego ósmego Polsko-Niemieckiego Obozu Muzycznego, który odbył się w Karpaczu. szesnaste Biennale Ex Librisu przed nami. Konkurs ten od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku organizuje Żarska Biblioteka i ma charakter międzynarodowy. Skierowany jest do dzieci i młodzieży w wieku od szóstego do dziewiętnastego roku życia. Każdy uczestnik może nadesłać dowolną ilość ekslibrisów o dowolnej tematyce.
Ekslibris jest to, mm, tłumacząc na język polski, z książek, czyli znak własnościowy książki, który, w którym w średniowieczu oraz w wiekach późniejszych w ten sposób oznaczano, kto jest właścicielem danej książki. Dziś jest troszeczkę to inaczej robione, biblioteki robią to inaczej, ale on dziś, właściciel książki wkleja taki ekslibris do swojej książki i oznaczało to, on jest jej właścicielem.
W tym roku organizatorzy utworzyli dodatkową kategorię.
W związku z tym, że w tym roku przypada tysiąc pięćdziesiąta rocznica chrztu Polski, otworzyliśmy, utworzona jest taka dodatkowa kategoria związana właśnie z tym wydarzeniem historycznym, w którym młodzi artyści będą pokazywać, jak wyobrażają sobie, wyobrażali to, to wydarzenie, jakie ono miało wpływ na dzieje naszego kraju.
Na pracę Żarska Biblioteka czeka do dziesiątego czerwca.
W Żarach w gimnazjum numer trzy rozegrano rejonowe zawody Lubuskiej Olimpiady Młodzieży Chłopców w koszykówce. Faworytem rozgrywek była drużyna gospodarzy. Zawodnicy, którzy na co dzień w większości grają w Chromiku, potwierdzili to na parkiecie, pokonując bardzo pewnie rywali ze Szprotawy i Wschowy. Uczniowie gimnazjum numer trzy awansowali do zawodów półfinałowych, gdzie między innymi zmierzą się z drużynami z Zielonej Góry.
Pierwszy mecz wygraliśmy już z gimnazjum numer dwa Wschowa. No i teraz toczymy pojedynek z gimnazjum numer dwa Szprotawa. No, sądzę, że dalej awansujemy do półfinału.
Lubuskiej Olimpiady Młodzieży w Piłce Koszykowej, w której też już się zmierzymy z, gimna- z gimnazjami z Zielonej Góry, z Zastalem, także to jest nasz stały rywal za miedzy, nie?
Zawody półfinałowe prawdopodobnie zostaną rozegrane w Żarach. W szkole podstawowej numer jeden rozegrano kolejny rzut Powiatowej Ligi Zapaśniczej. Zawody skierowane są do najmłodszych adeptów tej olimpijskiej dyscypliny.
Warto zobaczyć, przekonać się na własne oczy, jak to wygląda szkolenie u nas w Agrosie. Mnóstwo dzieci, około stu dwudziestu zawodników, takich skromnie patrząc. Nie mam jeszcze wszystkich krzyżówek. Jest nas bardzo dużo, bardzo się z tego cieszymy. Myślę, że rodzice podejmują dobrą decyzję, zapisując swoje pociechy do sekcji zapaśniczych, które są praktycznie we wszystkich szkołach w Żarach, dla tych oczywiście najmłodszych adeptów sportu zapaśniczego. Powiatowa Liga Zapaśnicza to cykl comiesięcznych zawodów. Rozpoczynamy po zawodach pierwszego kroku, jest to miesiąc grudzień, comiesięczne zawody. Staramy się, żeby każda szkoła, gdzie jest grupa naborowa, była gospodarzem tej imprezy. W miesiącu czerwcu następują zawody finałowe, gdzie nagradzani są upominkami, dyplomami i medalami.
W zawodach wystartowało ponad stu dwudziestu młodych zapaśników z wszystkich żarskich szkół oraz z Lubska, Grabika i Sieniawy Żarskiej.
Witam, jestem Łukasz Karolak, jestem ze szkoły podstawowej numer osiem w Żarach imienia Bolesława Chrobrego. No i teraz aktualnie chodzę na zapasy do szkoły podstawowej numer, numer trzy.
Od kiedy uprawiasz zapasy?
Od chyba około dwóch lat.
Już jakieś sukcesy na koncie?
No są medale, trzecie miejsca, pierwsze miejsca, drugie.
A dlaczego właśnie zapasy? Dlaczego ta dyscyplina?
Polecił mi to kolega. No i, no i moim zdaniem to była bardzo dobra decyzja.
Już tutaj dzisiaj walczyłeś?
Jeszcze nie, niestety nie.
I co z nadzieją oczywiście na pierwsze miejsce?
No, liczę na to.
Wyniki zawodów oraz fotorelację będzie można znaleźć w najnowszym wydaniu Gazety Regionalnej.
Szymon Konopielko, witam widzów telewizji regionalnej. Jutro czeka nas pogodowy miszmasz. Zapraszam na szczególną prognozę pogody.
Agata Bankiewicz. W czwartek w Żarach, Szprotawie i Gubinie termometry wskażą do pięciu stopni w dzień, a jeden w nocy. Na niebie słońce będzie przeplatało się z chmurami. Synoptycy prognozują przelotne opady deszczu ze śniegiem. Ciśnienie wyniesie tysiąc czternaście hektopaskali. Wiatr w porywach osiągnie do dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę. Powieje z południowego zachodu.
W czwartek dwudziestego piątego lutego imieniny obchodzą Cezary oraz Donatan. Panom już dziś życzymy samych sukcesów w życiu prywatnym i zawodowym. Dziękuję za uwagę, Bartek Juruś.
W wiadomościach to wszystko. Już za chwilę zapraszam Państwa na program Poznaj swoje miasto. Dziś zatytułowany Między Dolnym Folwarkiem a Lasem Miejskim. Następnie wiadomości z powiatu żarskiego. Ja już dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.